Siemka, dzisiaj w tle góruje FIFA 365, a ja wam pokażę dzisiaj moje wlepki Śląska. Tu jakaś muszka lata. Nie jest to nie wiadomo jaka duża kolekcja, to jest kilka wlepek, ale stwierdziłem, czemu nie, można by pokazać, a więc tutaj mamy dwie wlepki, które ukazują połączenie, są we dwie jedną, że tak powiem, wlepką. Z tyłu oczywiście standardowo nic. Tutaj mamy Patrioci, Białe Braterstwo. No niestety albo stety już Wisła się z nami nie przyjaźni, także mogę być tu źle odebrany, że powinienem to gdzieś, jakby to ująć, no zniszczyć, ale zostawię to sobie na pamiątkę, że tak powiem. Może tutaj te większe najpierw. Tutaj mamy coś takiego i tutaj do góry nogami biały honor, biała duma. Tutaj mamy wlepkę z oprawy. Już nie pamiętam, z kim ten mecz był w tamtym sezonie. Gdy Europę zalewa zaraza islamska, stajmy w obronie chrześcijaństwa. Śląsk dostał karę za to, ale oprawa mi osobiście bardzo się podobała. To będzie z meczu z Wisłą Płock, zbiórka. Już teraz też nie pamiętam dokładnie, na co ona była, ale dołożyłem się, że tak powiem, i od Stowarzyszenia Wielki Śląsk taka oto wlepka. No i tutaj już polecimy, mogą się delikatnie powtarzać, ale tu już nie będę tego omawiał, bo też nie pamiętam, skąd dokładnie mam je wszystkie. <clears throat> Sorki. W mieście starym jak świat, Wrocław, nasza drużyna gra. Dokładnie coś nie mogłem się doczytać. No i tak to wygląda. Większość oczywiście jest zdobyta na meczu. Trochę wymian, także tu trochę, tu trochę. Kilka zakupiłem kiedyś na OLX-ie, czy nie pamiętam dokładnie skąd, ale kilka było zakupionych, kilka na meczu i tak oto zdobyło się. Oczywiście z Miedzią Legnica mamy zgodę.
Tutaj również Miedź Legnica. No, bardziej tak, o, tutaj mamy Lechia i Śląsk, no, zgoda przetrwała. Motor Lublin również. Ząbkowice Śląskie. Tutaj taka mniejsza. No i już, o, tutaj się powtórzyła. No, nie mam tego jakoś super poukładanego. No i zaraz mi się skończy chyba bateria, więc przyspieszymy tutaj mocno. Jak ktoś chce, to sobie zatrzyma film. Bardzo przepraszam, ale nie wiem, czy nawet zdążę. Fani piromani. No i Stare Miasto to. Oczywiście musiało braknąć baterii, czemu by nie? Śląsk i Wisła, wybitne kluby sportowe, tworzą sztamy wyjątkowe. No, niestety nie. Albo stety, tak jak mówię, mnie to tam nie obchodzi. Znaczy, no, obchodzi oczywiście, ale trochę w innym sensie, no. Jeszcze to omówię. Tutaj przelecimy do końca Miedź Legnica. To już się powtarza, to również. <clears throat> No i te się powtarzają i ta jest inna. Trzej Królowie Wielkich Miast, tak jak mówię, już nie. Nie, zbytnio się tym nie przejmuję. Będą inne zgody. Takie życie. Pozdrawiam, trzymajcie się, siema.